Na ulicy Krawieckiej.
Jakaś pusta ta Krawiecka. Ale coś tu się dzieje, no.
Państwo szkoła muzyczna. Nie mam w domu żadnej maści.
Ej.
Jest tylko na grzybicy na ten lukierz.
I tutaj jakieś kopytko jest. Kopytko. But krapkowickiego legendarnego Meluzyny, jeden z elementów obuwniczego szlaku gminy Krapkowice. Według legendy Meluzyna była piękną kobietą skrywającą e, coś tam, tajemnicę. Chcesz wiedzieć jaką, a może... Aha, czyli trzeba tutaj.
Mhm.